Witajcie ziomeczki, z tej strony trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na modyfikacji Kaiserreich jako Rashid Arabia. W tym odcinku będziemy wypowiadać wojnę Egiptowi, ale najpierw wykopmy więcej ropy. <laughs> Okej, właśnie wypowiedzieli wojnę, ale niestety w złym momencie dla nas. Ale może sobie jakoś poradzą syndykaliści, bo jak widzę to, że dosyć dobrze im idzie. Ale oczywiście wojna na każdy front to nie jest za bardzo dobra wojna. I jeżeli im się uda jakoś zrobić White Peace, nie wiem, to wtedy będzie trochę źle dla nas oczywiście.
نعم. ماذا تحتاج؟
I ogólnie jeszcze czekam na to, jak nam się wleci manpower z Jemenu. Ogólnie to jest w następnym właśnie miesiącu dostaniemy. Jak sami widzicie, dostaniemy 350 tysięcy ludzi i minus 300 tysięcy <laughs> ludzi tutaj zniknie i pójdzie do armii. Więc musimy tylko poczekać na koniec miesiąca i będzie wszystko w porządku. Tutaj jeszcze się nie ogarnęli, że jesteśmy dobrzy, ale już spada. I tutaj, jak sami widzicie, jest prawie 69. Hehehe, ale strasznie dużo tego. Martial Law nie pomaga, więc wrócimy do... Chciałem powiedzieć Secret Police, Local Police, żeby mniej manpowera nam zżerało, a żebyśmy cokolwiek zrobili. Przynajmniej już jesteśmy w takim momencie, co jednak ładnie wszystko wygląda. Jak tam dywizje są pełne i najedzone?
في انتظار أوامرك.
Nie. Ale dobrze idzie w tym kierunku. Mamy 6000 karabinów i jesteśmy na plusie, co jest oczywiście fajne. Ale dopiero za rok byśmy wypełnili nasz obowiązek dania wszystkim karabinom. Ale bez zwlekania to powiedzmy wojnę. Oni chyba nie mają żadnego tego, żebyśmy jakoś pożałowali naszej decyzji. Okej, więc tutaj już nadchodzą. Teraz najważniejszą rzeczą jest, żebyśmy się tutaj bronili. I żeby oni przyjmowali tu. A tutaj 84, więc jest dobre dla nas. Jakaś decyzja? Nie jest ważne.
To nie jest dla nas dobre za bardzo. Dobra, mamy zielone przy naszej potężnej czerwonej armii. Mają tutaj tylko jedną dywizję. Czy z tej prowincji możemy zaatakować ich? Nie. Więc zaatakujmy o tych. Okej. Dobra, wyślijcie tutaj jedną kawalerię. Część dywizji zapewne pójdzie na obronę miast, część dywizji pójdzie na tutaj, żeby atakować, a część dywizji zapewne pójdzie tutaj, żeby się obronić, więc musimy szybko ich tutaj pokonać. A jak zwykle nasze dywizje mają... Nie, mamy dosyć więcej organizacji od nich, ale te dywizje jednak są o wiele mocniejsze. Część zapewne dywizji będzie chciała jeszcze zdesantować się na nas. I wrócił 300 tysięcy manpowera. Więc w sumie na razie zostańmy przy Local Police Forces i czekajmy, jak już będziemy mieć jakieś dodatkowe karabiny, żebyśmy mieli przynajmniej jakieś szanse. Czy musimy coś jeszcze więcej wysyłać? Bierzmy więcej. Nieważne jest, że ile budujemy. Najpierw niech się wszystko odbuduje. Okej, nasze dywizje widzę, że sobie radzą wszystko. Tutaj się nie zmieniło 84 od kilkunastu dni, ale widzę, że o wiele szybciej atakujemy. Myślę, że przez tą jedną dodatkowy batalion kawalerii. No musimy na pewno uważać na desanty morskie, które będą naszą zgubą, jeżeli zaczną robić. Czyżby wysłali kolejną dywizję? Nie. Tutaj na razie przyjmują. Więc tylko jest kwestią czasu, kiedy się zorientują, że tutaj coś nie gra i będą chcieli nam jakoś przeszkodzić. No tą kawalerię bardzo puszujemy. Jakbyśmy puszowali tą kawalerię od samego początku tak masowo, to może by lepiej było. Ale ona ma bardzo dużo organizacji. Przygotuję już plan, jakbyśmy przepchali najpierw tą kawalerię.
قل لي ماذا أفعل. قل لي ماذا أفعل.
Czy możemy jakoś zaatakować tych dywizje? Te dywizje?
Dobra, teraz jest tylko po prostu poczekanie, jak już popchniemy jakoś ten front i zaczniemy robić bardzo dużo mikro. Więc popatrzmy, co się dzieje. Wydaje mi się, że chyba się przybili właśnie. Oni to w ogóle nie chcą za bardzo pomóc. Co tu jest? <laughs> Syjam się tu zdesantował. Łatko. Czy to jest jakiś wróg? Tak. Naprawdę. Tak, tak bardzo nienawidzicie ich. Ja tak się na wszystko patrzę i takie, jak? Jak to możliwe? Dobrze, tutaj zapewne to przyjęli. Oni muszą tylko przejąć wszystkie te tereny i w sumie Japonia może robić event z White Peace'em. Okej, widzę, że tutaj jest źle. Dobra, wyślijcie tutaj dywizję. No, bardziej my straciliśmy, ale chyba na tym ataku na dole. Oni stracili tym ataku na górze. Dobra, powoli jest. Polega na tym, że musimy ich tak odciąć.
الجميع حاضرون وتم
Najlepiej by było, gdybyśmy o tak odcięli tą dywizję. Dobra, ta dywizja widzą, że też ma małą organizację, ale moi atakujący też mają. Okej, co chwilę muszę tutaj patrzeć. Widzę, że część armii egipskiej też chyba leci na ten front, bo nie wydaje mi się, żeby to wszystko, co tutaj jest, to było, co wysłali. Na pewno tutaj jeszcze jedną dywizję muszą przesłać, ale to zapewne ta milicja. No, abyśmy zdążyli przed tym. Nie wiem, czy włączą kolej, czy nie. Aby nie włączyli. Okej, organizację, wracajcie. Jest, przebiliśmy się.
حاضر لتلقي الأوامر.
Więc tak, wy idziecie tak.
انتظار أوامرك.
Wy mieliście ich tak porobić.
أمرك سيدي.
أمرك سيدي.
I w sumie nie wierzę, żebyście nie bronili tego. Chociaż ostatnio pamiętam, że nie broniliście tego. Ale wyślę tak kawalerię. Ogólnie obejrzałem sobie ten filmik, bo czasami po prostu włączam sobie montaż, za bardzo nie patrząc. Oglądałem ten filmik z tego... <laughs> Właśnie z tego, nie pamiętam, chyba z jednej sesji. Na samym początku powiedziałem takie, no przepraszam, mam otwarte okno, bo tam duszno jest. Naprawdę wtedy było duszno. I takie przez 6 minut jakiś pies szczekał. Ja naprawdę nie wiedziałem, że ten pies szczeka, bo ja mam takie słuchawki, że po prostu takich dźwięków nie słyszę. Naprawdę takie bardziej głośne słyszę. Okej, widzę, że możemy zacząć puszować.
حاضر لتلقي الأوامر. جاهز للتحرك.
Więc jakbyście mogli zrobić tutaj front.
أمرك سيدي.
Okej, nasze dywizje już sobie radzą.
ماذا تحتاج؟
Okej.
بكل تأكيد.
Teraz zaatakuj tą dywizję. A ty pójdź o tak. Teraz widzę, że tą jednak atakować nie trzeba.
فلنتحرك.
Gratuluję. Skończyła się u was wojna.
حاضر لتلقي الأوامر.
Dobra, teraz nie wiedzą, co się dzieje. I wysyłają gdziekolwiek dywizję. A my bardzo fajnie tutaj powoli przechodzimy dookoła.
ماذا تحتاج؟
Dobra, ty jesteś tą dywizją, która ma okrążyć tą.
فلنتحرك.
Dobra. Was wyślę o tak i wy przejmijcie Suez. Okej, więc kopanie więcej ropy naftowej nam się opłaca. Dobra, najpierw powinniśmy trochę gospodarkę puścić.
جاهز للتحرك. حاضر لتلقي الأوامر. نحن في الطريق. أوامرك. حاضر لتلقي الأوامر.
Chcę tutaj jak najwięcej prowincji przejść, bo tutaj jednak oni mają kory. Więc jednak warto by było ich trochę tutaj podbić.
أمرك سيدي.
جاهز للتحرك.
Okej, ty tu. Ty tu idziesz. O, jakbyśmy ich tutaj otoczyli, byłoby fajnie. Ale wielkie mikro robimy im teraz. Ile tutaj? Jeden dzień. 4 godziny.
ماذا تحتاج؟
Okej, więc pójdźcie jednak o tak.
أوامرك.
I odcięliśmy tą dywizję. Jej.
فلنتحرك.
I w sumie nikogo tutaj nie ma.
جاهز للتحرك. أمرك سيدي. نحن في الطريق. انتظار أوامرك.
O nie, przejęli tutaj. Okej, dobra, już zrobiłem całe mikro, więc mogę zacząć mówić. Byłem skupiony na to, żeby jakoś mądrze to porobić. Więcej gospodarki, więcej, więcej.
أمرك سيدي.
Przyjmujcie to.
أوامرك.
A ty w sumie mógłbyś tutaj trochę polecieć do przodu.
أمرك سيدي.
Podatakuj tych. A, dobra.
أوامرك.
Poczekajmy chwilę. Jak tutaj stoicie?
أمرك سيدي.
No. Słynne arabskie konie właśnie wjeżdżają do Egiptu.
نعم.
Jak tutaj stoimy.
في انتظار أوامرك.
Wiem, że teraz co chwila mówię to samo, czyli jak tutaj stoimy, ale jednak tutaj muszę ogarnąć wszystko. Czy możecie odciąć ich?
أوامرك.
Powiem szczerze, teraz Egipt to jest takie Osmani 2, bo Osmani też mieli tutaj mało dywizji, tylko że to jest taki Osmani 2 easy, ponieważ Egipt <laughs> można przynajmniej atakować ich dywizję naszymi, bo jednak są dosyć głupi, ciągle tracą organizację.
ماذا تحتاج؟
Coś się dzieje na świecie zawsze. Myślę, że to nie potrzebujemy. Zróbmy lepsze komputery. Zaatakujcie ich z tej strony.
انتظار أوامرك. أوامرك.
A wy pójdźcie tak na... Albo nie.
فلنذهب.
Na pewno Aleppo mają. Ktoś jest tutaj przy tym, ale jedna dywizja na pewno już idzie okrążyć ich.
أوامرك.
Teraz widzę, że tutaj kompletnie nie mają nic, więc możemy ich i tak okrążyć.
قل لي ماذا أفعل.
Czyżby Nowa Zelandia właśnie się wyzwoliła? Tak, i ma ten brzydki kolor.
I mają tą brzydką flagę Australia.
حاضر لتلقي الأوامر.
Okej. Możecie pójść o tak i później tu. Byłoby chyba lepiej. No i nasza kawaleria z łatwością ich pokonuje.
جاهز للتحرك.
A mówili, nie, nie, Arabia kawalerią, nie, przecież żadne państwo kawalerią nie wygra. Nie, przypomniało mi się <laughs> teraz akurat takie, przypomniało mi się taka głupia rzecz, bo ktoś zrobił Jugosławią albo Rumunią, nie pamiętam, jedną z państw bałkańskich w normalnej grze, że zrobił chyba jakieś <laughs> 200 dywizji kawalerii.
جاهز للتحرك.
Okej, ty teraz idziesz na dół. I po prostu to było po jeden batalion i chyba komuś skraszował grę tym. Czy możemy to... U matko, możemy tutaj pójść. Ale niestety to... Nie, to jest nadal dobre. Ale dla nas manpower się liczy, więc nie zrobimy tego. Dobra. Zróbmy już tego gościa. Okej, Wielka Wojna Australijsko-Australijska. I nic nie mają tutaj. I dlatego ja wysyłam swoje dywizje tu do nich, bo oni są głupi i umierają. Ta dywizja, wyślijcie ją tu.
انتظار أوامرك. انتظار أوامرك. نعم.
Ty tu pójdź i zacznij przejmować te miasta tutaj. Damaszek został okrążony.
أمرك سيدي.
Ma 3 dywizje w środku. <laughs> Przejęliśmy wszystkie główne miasta.
حاضر لتلقي الأوامر. أوامرك.
Nawet nie waż się. W sumie tym możemy pójść tutaj, chociaż nie mają regionu narodowego, ale możemy tutaj pójść.
ما هي الخطة؟
I teraz się postaram po prostu szybko pokonać ich. Szczerze, możecie powiedzieć, że takie, jak to większość graczy, że takie o, no jesteś już taki duży i zrobiłeś wszystko, że takie, a to pokonanie takiego państwa będzie proste. W normalnej serii, gdybym chciał zrobić tak normalnie, to bym oczywiście robił ucinki i bym tak właśnie bym robił cele narodowe pomiędzy tym. Ale ja wszystko robię na taki typowy YOLO, <laughs> że sam się dziwię, że to mi się udaje. Miałem takich niefart z wojną Osmanami, jak sami widzieliście. Mogłem pokonać w sumie Osmanów szybko tutaj, ale jako że Egipt chyba nie wsparł do końca Idrisa, to nie mogłem aż tak dużo porobić.
أمرك سيدي.
W sumie teraz jak widzę, nie musiałem chyba wtedy im pomagać,
ماذا تحتاج؟
bo te dywizje chyba musiały właśnie dotrzeć do tych miast.
أوامرك.
Dobra, ty zaatakuj to do samego końca. Za ile? Za 11 dni dotrzecie do samego końca. Za 2 dni dotrzecie tu. To jest 2 punkty, 2 punkty, 2 punkty.
جاهز للتحرك.
Coś z Nową Zelandią. Ej, ej, ej. Czy wy nie jesteście oboje w... <laughs> Australia wyszła. <laughs> O, oni chyba zrobili jakąś juntę militarną. Tak, AFM. O, <laughs> oni teraz mogą tylko pójść do Japończyków, bo w sumie to jest frakcja tak japońska. I teraz, jakbyśmy już zdobyli wszystko, to będziemy mogli zrobić to, czyli kolejny manpower, oraz dostaniemy fabryki, chociaż tam nie ma żadnych fabryk.
جاهز للتحرك.
Wypójdźcie o tak, wypójdźcie tutaj.
فلنتحرك.
No i cała armia egipska została zablokowana <laughs> w Syrii. Ach, ta historia.
جاهز للتحرك.
Tutaj muszę tylko się bronić przed tym, żeby nie zdobyli mi za bardzo tych wszystkich rzeczy.
بكل تأكيد.
I tacy Turcy, ha ha ha, macie za swoje Egipcjanie. Chociaż Egipcjanie prawie nic nie zrobili w wojnie z nimi. Dobra, myślałem, że takie, o nie, już coś się dzieje, że... Dobra, więc zacznę uzasadniać cel wojenny przeciwko nim. Jak widzicie, wszystko trwa 100 dni. Później zapewne pójdę przeciwko Turcji, bo Turcja też jest słaba teraz. No, słaba jest. A my już stajemy się potężni. Jesteśmy potężni, nie jak wcześniej. Baliśmy się Jemenu, że nas pokona. W ogóle mają stolicę w Damaszku.
أمرك سيدي.
Więc wszystko, co możecie, wyślijcie tu. Teraz właśnie zauważyłem to, bo to jest ich region narodowy. I to jest jedyne miasto regionu narodowego, bo to nie jest ich region narodowy. Tak, to jest okupowany. Który... To jest jedyne miasto regionu narodowego w tym regionie.
Szczerze, teraz tylko przejmujemy jakieś małe miasta.
أمرك سيدي.
Super nuta. Oby nie było praw autorskich.
حاضر لتلقي الأوامر.
Patrzę, czy nie mają gdzieś jakiś lotnisk, czy w ogóle, bo to też są punkty. Dobra, udało mi się tutaj przyjąć.
حاضر لتلقي الأوامر.
Więc znowu odetniemy ich.
أوامرك. ماذا تحتاج؟
Dobra, zaatakujcie tutaj ich. To jest dywizja, która prawie umarła. I co za generał. Ale jeszcze nie wie o tym. W sumie, jeżeli zdobędziemy Damaszek, to chyba powinniśmy wygrać. Bo to jest 20 punktów. A, próbuję nas odciąć. W sumie porcik jeszcze chyba jest ileś warty? Nie, nie jest wart niczego. Czy ktoś was tutaj próbuje ocalić jednak i... Nie, nie próbuje. No, seria dłuższych odcinków, żeby wszystkich pokonać. Ale szybko wschodzi im organizacja. Jest! I to w sumie powinno oznaczać koniec wojny. Bierzemy wszystko oczywiście. O, jeszcze piosenka się skończyła. O. I właśnie się nam udało. W sumie teraz... Oczywiście to pójdziemy za chwilę, po tym jak już to skończymy. To jeszcze 12 dni do samego końca. Zamknę to. Możemy coś wyzwolić, za chwilę to zrobię. Bo to, jeżeli zaczniemy to robić, to dostaniemy wydarzenie właśnie. Łańcuch wydarzeń. Oczywiście, że wszystko weźmiemy dla siebie. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby tutaj nie zostawić. Więc tak, te dywizje do nich rozdamy już na normalny.
أوامرك. في انتظار أوامرك.
I wyślemy ich tutaj.
Jak tam Kanada? Kanada jednak się jakoś trzyma. Okej. Bo już tak się... Powinienem robić koniec, tylko jeszcze wszystko muszę ogarnąć, ale takie... A nie, dobra. Więc jeżeli wam się spodobał odcinek, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był z wami trehol, Hearts of Iron 4, na Kaiserreich, jako Rashidi Arabia. No to cześć!